Witam, kolejny sprzęt i kolejny kombajn na sprzedanie. Znowu jest kurczę 15, już się robi ciemno, no ale co zrobić. JOHN DEERE W550, 2010 rok maszyny. Bardzo ładny sprzęt. Świeżo do nas przyjechał, jest cały w oryginale. Elegancki header jest do niego 6 metrów z wózkiem. Oryginalnym wózkiem. Patrzcie, jak to odpala. Trach już chodzi. Nasz John Deere ma już terminal Command Center. Tutaj mamy joystick od jazdy, rozkładanie rury, poziomowanie headera, gardziel góra-dół. Co tam jeszcze mamy? Biegi. Tutaj są komputery pokładowe. A, park brake. To jest oczywiście hydrostat. Przód, tył. 3200 silnik, 2190 ma na mocarni ten kombajn. Kombajn jest cały w oryginale, świeżo sprowadzony, prezentuje się naprawdę ładnie. Zaraz wam pokażę. Tak samo, no wszystko działa. W pełni sprawna maszyna. Nie wymaga tutaj żadnych nakładów. Tutaj mamy oświetlenie. Fotel pasażera. Z tyłu jest zbiornik. Zobaczcie, wszystko jest ładne, czyste. Fotel operatora jak wygląda elegancko. Podsufitki. Tak wygląda ten kombajn, jest cały w oryginale, świeżo przyjechał, nic tu nie malowaliśmy.
Opony Goodyeary 650 75 32, 90%, niepopękane, ładne. Schodki niepogięte, zobaczcie. Tu mam poziomowanie, szybkosprzęg. Zapaliłem światło i trochę rażą. Tu jest też wszystko w oryginale, są te blachy.
224 kW, 10 rok, maszyna wyprodukowana w Niemczech.
A więc porządny sprzęt, porządny John Deere. No elegancko się, naprawdę ładnie się prezentuje ten kombajn, nie można powiedzieć.
To jest wszystko blachy, jest to wszystko oryginał, napisy, zobaczcie, jakie ładne ma.
Też Goodyeary, także to są pierwsze opony, jego komplet. Tak on wygląda. Zapraszam do oglądania, testowania i do zakupu do nas na plac. Pozdrawiam.